Witajcie Skorpiony w waszym czytaniu na czerwiec 24. Jeszcze sobie przeciągniemy przy was. Karty już były przetasowane, ale ja zawsze wolę przy was jeszcze raz. I zobaczmy, jaki to będzie miesiąc dla skorpionów. Tydzień pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Ciekawe. Takie trochę zabawa w kółko i krzyżyk dla mnie. Z jaką energią wchodzicie w ten miesiąc? Z jaką energią wchodzicie w lipiec? Idziecie po swoje w lipcu. Trochę jesteście przemęczeni. Trochę macie dość. Tak jakby ten maj przyniósł wam też takie dopinanie różnych rzeczy. Jakbyście podokańczali pewne sprawy i teraz jakby wchodzicie w ten nowy miesiąc. I o tym zmęczeniu też z jednej strony musiało dużo się dziać u was w lipcu. Może mieliście dużo spraw, które powychodziły, nawet spraw prawnych do ogarnięcia. I to tutaj u was się pokazuje. Dlatego pierwszy tydzień jest jakby taki na odpoczynek tego czerwca. Tu jest Ingwaz, więc tu za wiele zrobić się nie da. Więc wy jakby, mam wrażenie, że ten miesiąc dla was, przynajmniej te pierwsze 3 miesiące, 3 tygodnie, są takie, żebyście wy nałapali energii, bo tu już idziecie po prostu po swoje. Tu już jest ta Durisa, z która mi się często ze Skorpionem kojarzy. Że takie idę właśnie, bo skorpiony potrafią tak działać, tak znienacka, nie? Tak ciach i po prostu zdobyte. Więc takie mam wrażenie, że ten pierwszy tydzień troszeczkę jest jakby na przemyślenie, troszeczkę na odpoczynek. Tutaj nie działałabym z niczym za bardzo, ponieważ tu mogą następować opóźnienia, jeśli na coś czekacie. To też może być tak, że nie dostaniecie tego od razu, bo mogą być właśnie opóźnienia w tym Ingwaz. Powiedziałabym, że warto tu też skupić się na sobie, na swoim wewnętrznym rozwoju, na tym, co może nawet na przemyśleniu tego wszystkiego, co tutaj zrobiliście, tak? Bo tutaj też może dużo było rzeczy w tym maju, które się działy, ale może też tak było, że wy po prostu dużo otrzymaliście też, tak? Że dużo sobie wypracowaliście i teraz macie czym się cieszyć. Natomiast to też powoduje, że ta intensywność tego miesiąca przyniosła wam zmęczenie i wy teraz po prostu potrzebujecie chwili na odpoczynek.
Ja mam wrażenie też, że dla samotnych skorpionów tutaj w drugim tygodniu miesiąca może pojawić się dla Was miłość, może pojawić się uczucie, może pojawić się tutaj osoba, z którą wejdziecie po prostu w związek z jednej strony, a z innej strony widzę, że to będzie taki tydzień równowagi dla Was. Tydzień, w którym Wy będziecie nabierać tej równowagi, jakby będziecie stawiać na nogi, ale to jeszcze nie będzie taki tydzień, w którym Wy będziecie decydowali się na jakieś ruchy. Raczej nie. To jest coś takiego, że coś się może pojawić, ale Wy jeszcze nie będziecie przekonani do końca. To jest też runa, która mówi o jakby odnalezieniu swojego własnego ośrodka ciężkości, tak? Czyli takiego wewnętrznego balansu, równowagi, tak? Więc tu też jakby wasze działania będą ukierunkowane na to, żeby odnaleźć to, co przynosi wam spokój, powiedziałabym. To jest czas zadbania o siebie, to jest czas zadbania o swoje granice, o swoją asertywność, o takie zdrowe podejście do tego, co się tutaj u was będzie zadziewało. Jeżeli planujecie ciążę, to jest to jak najbardziej dobry czas. No i znowu mam kolejny tydzień, który mówi o takim zatrzymaniu, uspokojeniu. Więc to też nie jest dobry tydzień na podejmowanie takich jakichś trudnych decyzji, działań. To jest raczej planowanie. W ogóle ten miesiąc dla Was jest takim odpoczynkiem, przynajmniej te 3 tygodnie, jest takim odpoczynkiem na przemyślenie, poukładanie, zaplanowanie tego, co chcecie dalej robić, zaplanowanie waszych strategii działania, tego, co tych planów, które macie, dotyczące jakby, nie wiem, czy to jest realizacja w związku, czy to jest realizacja właśnie zawodowa, tak, ale to jest takie odpoczywanie po maju, te pierwsze 3 tygodnie. Chociaż uważam, że tutaj w tym drugim tygodniu też już dochodzicie do swojej równowagi, do siebie i tu jakby być może już zaczynacie rozmyślać nad tym, co dalej. Natomiast czwarty tydzień przychodzi tutaj zwrot akcji, czyli już takie, ja już chcę działać, ja już mam dosyć, ja już wiem, co było, wiem, czego chcę, otwieram się na nowe, otwieram się na szczęście i tu jest jakby totalna odnowa dla Was. Ja bym powiedziała, że te dwie karty mówią mi tutaj o tym, że może pojawić się u Was miłość od pierwszego wejrzenia, albo taka miłość, która była taka może wasza pierwsza, może to być powrót kogoś, kto no, w jakiś sposób już był w waszym życiu, a teraz go nie ma, tak? I to może też tak się tutaj pojawiać. Natomiast ja uważam, że Powinniście się na to otworzyć. I zobaczcie, tu już jest nowa energia. Wyjście z tego, czyli takie otworzenie się na nowe. Pozwolenie, żeby was tutaj coś poprowadziło, bo tu będzie totalny zwrot akcji. I tutaj wasza gwiazda będzie was prowadziła i wy macie już tutaj siłę i energię do działania. Więc dać sobie czas na odpoczynek w tym tutaj miesiącu, po to, żebyście mieli tą siłę w działaniu. Zobaczcie, wy już wychodzicie z Thurisaz. Tutaj jakby to niedziałanie, ten odpoczynek, to takie pobycie we swoim wnętrzu, w skupieniu, w nierobieniu, jeśli nie muszę, powoduje, że wy nabieracie na tyle siły, że wszystko się odmienia. Więc jeżeli na coś czekacie tutaj, jeżeli musicie cokolwiek robić, to ja bym uważała, że czwarty tydzień tego miesiąca jest najlepszym. W drugim tygodniu też, ale pierwszy i trzeci bym sobie odpuściła, bo tu nie za wiele da się zdziałać. Natomiast tutaj ten czwarty tydzień to jest totalne odwrócenie tej sytuacji i wy już wchodzicie z Thurisaz, wchodzicie w kolejny miesiąc, czyli z energią pieniądza, działania, pójścia po swoje. Bardzo, bardzo fajnie. Dobra, i teraz popatrzymy sobie. Miłość dla Was na ten miesiąc, pieniądze i zdrowie. W zdrowiu macie runy ALGIZ, więc tutaj jesteście pod dobrą opieką. Tutaj w zdrowiu nie mam się czego czepić, tutaj wszystko jest ok. Zwracajcie uwagę na siebie, dbajcie o siebie, ale tu naprawdę nie widzę zagrożeń. Oczywiście pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne. W finansach macie runę Fehu, więc pieniądze będą do Was płynąć, nowe pomysły, nowe idee, nowe możliwości zarabiania. Może to jest też z tym połączone, że Wy tutaj po prostu przez to, że będziecie mieli tyle czasu na chwilę, na odpoczynek, na skupienie się, na przemyślenie, to wpadną Wam też do głowy różne fajne pomysły na zarabianie pieniędzy. Więc też na to tutaj i tu w lipcu może to właśnie zaprocentować. A w miłości jest tutaj runa ANSUZ, a to też mówi o komunikacji. Więc jeżeli macie jakieś problemy w związku, w relacji, to tutaj komunikacja jest kluczowa. Natomiast jeśli wy tutaj oczekujecie albo jesteście samotni, to po prostu runy mówią: wyjdź do świata i zacznij komunikować się ze światem. Zacznij się porozumiewać ze światem. Zacznij się otwierać na drugiego człowieka. Zacznij z nim po prostu rozmawiać.
Wyjdź i zacznij mówić. Jeżeli chcesz, żeby ktoś ci odpowiedział, po prostu. Co was będzie wspierać w tym miesiącu? Co wam będzie przeszkadzać? Rada od run. Właśnie, rada od run to już jest to, co tu jest pokazane. A tu mogą przyjść zmiany dla was. Jeszcze zobaczę w tej HAGAL. O co chodzi z tą HAGAL tutaj? Dla Skorpiona. Nie wracajcie do starych związków. Nie wracajcie do... Bo wy tak po prostu jakbyście... To jest powrót kogoś. Powrót kogoś, z kimś zakończyliście relację, albo przyjaźń, albo cokolwiek. Ja bym tutaj po prostu nie wchodziła już w te relacje. Co jest skończone, to jest skończone. Co było, to było. A to, co was będzie wspierać, to inni ludzie. To też relacje, związki, komunikacja. To jest też wspólna podróż, tak, z kimś. Czyli, ale to też jest spotkanie osoby, która jest wam przychylna, ale też osób, które są kompetentne. Więc jakby jeżeli macie jakiś problem, czegokolwiek by to dotyczyło, to sięgajcie po pomoc osób kompetentnych i działajcie, nie odkładajcie rzeczy na później. Natomiast też nie wchodźcie w stare relacje, w stare związki, bo to się tu po prostu nie sprawdzi. Anioł dla was, anioł służenia. Uczy nas dawać siebie innym, służyć pomocą i pozwolić na dawanie sobie. No właśnie, to jest też to jest to gebo, tak? Czyli równowaga w dawaniu i braniu. Nie dajcie się wykorzystywać, ale też nie wykorzystujcie innych. Ja wam, kochani, życzę pięknego czerwca. Pa!